Partnerem medialnym programu jest Antyradio. Sponsorem programu jest Triumph Polska. Sponsorem programu jest Midland, łączność na motocyklu i w samochodzie. Sponsorem programu jest Yamaha. Sponsorem programu jest Alucenter, dystrybutor felg stalowych i aluminiowych. Witam w programie Autoportret Ostrego. W dzisiejszym odcinku Rafał Herman i Szymon Dziawer odwiedzili tor Le Mans, gdzie oglądali zabytkowe samochody wyścigowe. W ostatniej chwili odwiedziliśmy zlot Garbusa. Była to bardzo spontaniczna impreza. Jeżeli czekali Państwo, że w tym odcinku pojawi się finał akcji Hummer H2 reaktywacja związany z blacharką i lakierowaniem, to przepraszam bardzo, ale fachowcy z Kucho Cars doszli do wniosku, że w samochodzie jest jeszcze parę rzeczy do zrobienia. Będą wymieniali szybę, będą robili mnóstwo rzeczy, żeby ten samochód, jak powiedział Stanisław z Kucho Cars, był idealny. Mało tego, powiedział mi tak: Olek, ja ci go mogę wypuścić w terminie, takim jaki ustaliliśmy, ale ja za ten samochód będę odpowiadał i chcę, żeby ten samochód po roku nie dostał tak zwanych pryszczy z rdzy. Więc postanowiliśmy przedłużyć nieco akcję pracy nad blacharką i lakierem tego samochodu, no bo rzeczywiście to jest warte grzechu. Dziękuję przy okazji Stanisławie z Kucho Cars, że taką decyzję podjąłeś, zapytałeś, czy masz się spieszyć, czy masz to zrobić porządnie. Ja powiedziałem, wiesz, program programem, mamy swoje pomysły, mamy swoje terminy, natomiast czasem lepiej zastopować, pomyśleć o tym, żeby to wyszło rzeczywiście rewelacyjnie. Niedługo, jestem przekonany, że w kolejnym odcinku będzie finał akcji związanej z lakierem i blacharką. W kolejnym odcinku zobaczycie to, jak Hummer będzie miał robione pewne poprawki związane z układem hamulcowym, będzie zabezpieczony antykorozyjnie, no i dostanie piękne koła. Ale to wszystko w kolejnych odcinkach programu Autoportret Ostrego. Dlatego przepraszam, że nie idziemy zgodnie z zasadami, ale jeżeli później będziecie mieli te wszystkie trzy odcinki w internecie, to bez żadnego problemu będziecie mogli zobaczyć kolejne etapy powstawania tego samochodu. Trudno mówić powstawania, ponieważ powstał w fabryce, ale on jakby na nowo się rodzi i chcemy, żeby był rzeczywiście wizytówką programu Autoportret Ostrego, a także firm, które przyczyniły się do tego, że taki jest, że tak będzie wyglądał i gdzie się pojawi na jakimkolwiek zlocie, będzie budził zachwyt. Poczekajcie jeszcze chwilę.
Jak już Państwu wspominałem w programie Motoślad, zresztą nie wiem, w jakiej kolejności one się pojawią, czy pierwszy samochodowy, czy pierwszy motocyklowy, ale to było od razu wspomnienie o przenikaniu pewnych idei i przenikaniu zainteresowań zarówno moich rozmówców, jak i moich, albowiem tak samo kręcą nas motocykle, jak i samochody. Samochody są urządzeniami do jeżdżenia, jednakowoż czasami są troszeczkę inne i czasami są bardziej budzące emocje. Są takimi pojazdami, które są obiektem westchnień wielu ludzi i zawsze mnie zastanawiało to, że co po niektórzy potrafią taki wychuchany, piękny samochód postawić w miejscu takim, jakim jest tor Le Mans i grzać bez opamiętania, nie martwiąc się o to, że ich pojazd wart czasami parę set tysięcy, a czasem i milionów euro może ulec uszkodzeniu. Powiedzcie mi, jak to było? Pojechaliście motocyklami do Le Mans, motocyklami zabytkowymi, o tym mówiliśmy już w Motośladzie, i na miejscu spotykacie potworną ilość entuzjastów zabytkowych samochodów, którzy nie patrzą na to, że ktoś tam ścina zakręt.
To jest niesamowite miejsce, niesamowita impreza i niesamowici ci ludzie z no, naprawdę dużą fantazją. Same padoki wyglądały nieprzeciętnie, no bo kiedy masz obok siebie stojących 30 Bentleyów albo Rolls Royce'ów z lat 20., 30. i to wszystko śmierdzi, pachnie olejem, po prostu cieknie i jedzie naprawdę na maksa. I kiedy widzisz, że być może oni markują to i to tak tylko jest pod publiczkę, to widzisz zjeżdżającą lawetę z lekko przetrąconym takim pojazdem, który no raczej nie kosztuje 5 zł, a jego naprawa tym bardziej.
A czy to zrobiło na tobie takie samo wrażenie, kiedy patrzyłeś na tych, no w końcu pozytywnych ludzi, no ale to trzeba mieć niestety bardzo, bardzo grubą kieszeń, żeby móc sobie pozwolić na tego typu zabawy.
No widać po tym miejscu i po tych ludziach, którzy tam są, że jest to troszkę inny level. I jak weszliśmy właśnie do padoków i oglądali te samochody, to mechanicy są też poprzebierani w stroje z epoki. Wszystko jest tak naprawdę, jakbyśmy się przenieśli w czasie i to robi ogromne wrażenie. Ale z drugiej strony, jak sobie człowiek uświadomi, ile kasy za tym stoi, ile dzisiaj trzeba tam włożyć, no to czuć to, że to są ludzie, którzy jakby są spełnieni życiowo, biznesowo i tam się jakby te swoje pasje realizują w ten sposób.
Realizują.
Także, ale to jest niesamowite, pięknie, fajnie było na to popatrzeć.
A powiedz mi, czy też stroje w tych samochodach były dopasowane do epoki? Czy były kaski, czy były pilotki?
No oczywiście było tak, jak ma być, to jest niesamowite. Każdy detal, śrubeczka, kanister na benzynę, no to niesamowite. Ja właśnie w tej sekcji Bentleya tam sobie oglądałem, bo Akurat była akcja nad jakimś samochodem, no to niesamowite. Szmatki, wszystko było tak jakby z logami, z epoki, to robi ogromne wrażenie.
A tak przy okazji, jak już mówisz o tych Bentleyach sportowych, kiedyś Bentley był nazywany ciężarówką wyścigową, bo to był potwór wyglądający jak monstrum. Ja nie wiem, czy wiecie, że w Polsce firma legalnie pod nazwą Bentley produkuje te Bentleye.
Tego nie wiedziałem, ale sądząc po naszym motoryzacyjnym know-how, myślę, że jest to możliwe.
Słuchajcie, firma Apcar Oldtimers, zaprzyjaźniona zresztą z nami, produkuje Bentleye, które są legalnie sprzedawane jako Bentley. Są wykonane z nieprawdopodobną pieczołowitością. Być może tam na torze jeździł któryś Bentley polskiej produkcji.
No tak może być, bo tam jakby Polaków było trochę i no słyniemy. Może to słyniemy za dużo powiedziane, ale wiele, wiele aut było robionych właśnie w Polsce, bo wiemy, że tam samochody z Polski jechały.
Jesteś związany też z Mercedesem, masz pięknego Mercedesa klasycznego. Wiele elementów do Mercedesów, tych starszych, do pagody i tym podobnych sprzętów, produkowanych jest w Polsce, a sprzedawanych w Niemczech jako wyroby niemieckie.
No, mówię, nasi rzemieślnicy to jest naprawdę wysoka, wysoka półka, wysoka jakość i to, jak są zrobione te auta, zresztą no, gdziekolwiek się nie obejrzy tego, ja byłem też parę lat temu na targach w Berlinie, gdzie widziałem karoserię Pontona Mercedesa, które zostało zrobione przez polską firmę. Ja jestem absolutnie przekonany, że ten samochód nigdy w takiej jakości nie opuścił fabryki Mercedesa.
Dokładnie tak. Powiedzcie mi, bo wiadomo, no przecież sport, motorsport to też kobiety. Zresztą jestem zwolennikiem takiej teorii, że gdyby nie kobiety, to dalej byśmy wcinali surowe mięso i siedzieli na drzewach, a nie latali samolotami albo jeździli szybkimi samochodami. Bo taka jest niestety prawda. Czy ta druga strona też się tam pojawiała w stosownych strojach i dopingowała swoich dzielnych facetów?
No myślę, że to ogromne wrażenie robiło. Tam w ogóle na całym torze Le Mans był festyn cały dotyczący, wszystko było z epoki, były tańce, była ogromna ilość kobiet, kobiety w kombinezonach, które też jeździły tymi samochodami. No także no, kobiety są obecne również przy tej pasji.
No słuchajcie, jak patrzę na ulicę chociażby Warszawy, to co drugi samochód, a może nawet i częściej, to za kierownicą siedzi pani i całkiem dziarsko tym samochodem jedzie. Zatem i w motorsporcie też zdobywają niesamowite efekty. To teraz słóweczko na temat oprawy, bo powiedzieliście, że były festyny, były różne rzeczy. Le Mans to jest pełny 24-godzinny wyścig?
Ta impreza była podzielona na takie segmenty i jeździły auta z odpowiednich epok odpowiadających sobie, no, ze względów wszelakich, przede wszystkim, żeby mogły się wszystkie pokazać. Impreza trwała bardzo długo, bo 4 dni.
I każdy ten wyścig miał, jedne były dłuższe, drugie były krótsze, w zależności od tego, jaka to jest kategoria, jakie to są pojazdy, lata dokładnie, więc no, zrobione to było dla kogoś, kto jest fanem motoryzacji, to była prawdziwa uczta i myślę, że nawet jak siedział wszystkie 4 dni tam na torze, to się nie zdążył znudzić.
No dobrze, a jak wejście? Bo że wiadomo, żeby dostać się na tor, to trzeba mieć albo jakąś akredytację, albo zaproszenie. Czy byliście tam VIP-ami, czy po prostu daliście radę?
Normalnie pojechaliśmy i chcieliśmy kupić bilety, a że ten nasz wyjazd był bardzo spontaniczny, to zdecydowaliśmy, że kupimy bilety na miejscu. No i oczywiście okazało się, że biletów nie było, tak? Więc <laughs> nasze tutaj doświadczenie, dyskusje z konikami, kupiliśmy sobie VIP karty od koników, czyli Polak potrafi i weszliśmy właśnie, mieliśmy też dostęp do padoku i to się udało nam załatwić. Natomiast rzeczywiście no impreza przeogromna, bardzo oblegana przez ludzi, więc trzeba za następne 2 lata rezerwować te bilety wcześniej.
No tak, Polak potrafi, do tego jeszcze VIP karta. Myślałem, że jakiś bilet na trybunę, a wy poszliście na grubo.
Słuchaj, no to przez czysty przypadek po prostu, no to VIP karty były tańsze niż regularne bilety, także
Ale wiecie, przepraszam, jaki kraj, takie koniki.
No, dokładnie, ale regularnych biletów po prostu nie było, bo my szliśmy do kasy, że dobrze idziemy, kupujemy bilety, a tam oczywiście duży billboard, że wszystko już jest wyprzedane i niestety nie można już się dostać na tor. No i w tym momencie musieliśmy sobie jakoś radzić.
I tak dobrze to nie było w Monako, bo tam musielibyście dogadać się z jakimś księciem i siedzieć na jego tarasie.
no tutaj na szczęście nam to nie groziło i mogliśmy być w padokach, poczuć ten zapach tego oleju gorącego i tej benzyny unoszącej się nad całym tym miejscem.
Nie ukrywam, że zazdroszczę. Ty, Szymon, wróciłeś troszeczkę wcześniej do Polski, a ty chwilę jeszcze zostałeś, odwiedziłeś pewne muzeum.
Tak, no ja troszeczkę zabałaganiłem i pojechałem przez Stuttgart i pierwszy raz, bo nigdy nie byłem wcześniej w Muzeum Mercedesa. No i ogromne wrażenie to na mnie zrobiło, bo wydaje się, że muzeum to muzeum, no trzeba odbębnić, zobaczyć i mieć odhaczone. No nic bardziej mylnego, uważam, że jest to jedno z lepiej zrobionych muzeów motoryzacyjnych. Szczególnie, że jest przewodnik elektroniczny w wybranym języku, no nie ma polskiego, ale jest 8 innych języków, więc któryś sobie można znaleźć. I jest to bardzo pięknie, każdy eksponat, każdy samochód jest opisany, jest nawet wersja dla dzieci, co mi się bardzo podobało i mojej żonie przede wszystkim, że po angielsku dla dzieci były wytłumaczone każda sytuacja, plus tło, jak gdyby co się działo w danym momencie na świecie, jak dane modele powstawały. No byliśmy bardzo zauroczeni i to najfajniejsze, że moja żona, która oczywiście jeździ tam ze mną, ale zachwyciła się i powiedziała, że Muzeum Mercedesa zrobiło ogromne wrażenie.
Fajny też klimat z tymi przewodnikami elektronicznymi, że one znały twoją lokalizację i wiedziały, przy jakim samochodzie jesteś, a mogły zmienić trasę. No nie było tak, że szedłeś sobie po białej linii, jak w pewnym szwedzkim sklepie, żeby trafić do wyjścia, tylko po prostu mogłeś zmienić lokalizację, a tamto urządzenie wiedziało, że tam jesteś i oglądasz ten konkretny wóz.
Dokładnie, to były czujniki takie, ja podejrzewam, że to jest RFID, czyli się na zbliżenie działało i było też taka instrukcja, że jak czasem cię nie rozpoznaje, to możesz tym urządzeniem tam blisko tego samochodu pomachać i on wtedy pyk, wyskakiwał i opowiadało o danym samochodzie, o danej sytuacji, jak zmieniałeś piętro, bo to jest tak, że wyjeżdżasz na samą górę, potem schodzisz w dół od początku motoryzacji do nowoczesnych rzeczy przez wyścigi, to on też jakby wprowadzenie robi w każdym momencie. No, zrobione jest to naprawdę świetnie i polecam jakby te przewodniki, bo miałem taką sytuację, że kolegom się pochwaliłem, że tam byłem. Oni mówią, my też tam byliśmy, z godzinę nam zajęło, nuda. No ja mówię, ale co ty opowiadasz, chłopie? No i trzeba wziąć ten przewodnik. No jak się jedzie do muzeum, to warto wniknąć. Nas to totalnie zabrało i bardzo, bardzo fajnie spędziliśmy tam czas.
A czy ten przewodnik elektroniczny miał też funkcję halt w momencie, kiedy ktoś próbował dotknąć samochodu albo wejść do niego?
No właśnie nie, nawet było bardzo, no się czułeś bardzo fajnie i nie było tego tłoku, który był na Le Mans, bo na Le Mans były totalne tłumy i tam po prostu cały czas ciżba, więc to było bardzo męczące, a w muzeum było spokojnie, fajnie. No mega, mega wrażenie, polecam.
Dodam jeszcze na zakończenie, że panowie pojechali klasycznymi motocyklami na wyścigi klasycznych samochodów, zahaczając po drodze o Stuttgart, w powrotnej drodze. Cieszę się bardzo, że mogliśmy Państwu pokazać ludzi z pasją, ludzi, którzy potrafią wolny czas spędzić w sposób kreatywny i dowiedzieć się czegoś o motoryzacji, powąchać spalin, powąchać tych paliw, olejów, no i pogłaskać najpiękniejsze sztuki Mercedesów, jakie można zobaczyć w jednym miejscu. Dzięki Wam wielkie.
Dziękuję bardzo.
Dzięki.
Proszę Państwa, ja jestem zdrajcą, to podwójnym zdrajcą, ponieważ miałem Garbusa, sprzedałem Garbusa, kupiłem Garbusa i znowu go sprzedałem, właściwie zamieniłem się na Hummera H2. Bardzo mi przykro, ale pewnie go znowu odkupię, bo jak znam życie, nie da się tak zrobić, żeby Garbus gdzieś tam w waszej rodzinie nie był. Słuchajcie, jak długo jesteście związani z Garbusami?
No ja już około 15 lat. 15 lat jakoś tak. A można powiedzieć, było dużo wcześniej, tylko jak pojechałem po Garbusa, okazało się, że to była Fiat 600. Ale coś garbatego stało w stodole, więc padło na to, a później garbus, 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 ogórek.
No dobra, ogórek, ale który? T1, dwójka?
T2, T1 już niedługo, kolega tam T2, T1, garbusy, cała kolekcja.
Słuchaj, ty będziesz celował w T1?
Tak, odbieram od blacharza malowaną już w styczniu, więc będziemy się ze Zbyszkiem tu bawić po stodołach i składać resztę.
Ale wiesz co, to jest niesamowita historia, ponieważ tak naprawdę T1 to był kultowy sprzęt. Ty masz zieloną szybę oczywiście.
Tak, oczywiście, tak. No i piękna fałka. <laughs>
Kultowy sprzęt, który, nie ukrywam, robi duże wrażenie na ulicach, bo coraz mniej tego. Tę dwójkę jeszcze można spotkać, tę trójkę to już w ogóle bez problemu, ale to są sprzęty, które robią robotę. Natomiast garbaty, stary garbaty, prawdziwy, już nie mówię o tym z zieloną szybą tylną i z płaską przednią, ale mówię o garbatych, które się pojawiają na ulicy. Coraz mniej tego widać.
Mniej widać, ale jak widać u nas, zjechały się i zjeżdżają się z całej Polski. Teraz mamy, nie wiem, 21, a cały czas jadą. Mamy informację jeszcze, że jadą, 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 jadą. Pewnie północy będą jechali.
Garbusy znane są z niezawodności, bo to jest konstrukcja perfekcyjna, troszkę podobno ukradziona od Skody, ale niemniej jednak sprzęt bardzo, bardzo przyzwoity, który się nie psuje z zasady. Dlatego jak ktoś mówi, że dojeżdża na zlot, to na pewno dojedzie, no bo nie ma zmiłuj, żeby nie dojechał.
Oczywiście, że tak. Mieliśmy przypadek taki, że chłopaki z Włocławka pod Łódź po nas przyjechali i naprawili <laughs> na drodze i pojechaliśmy. Oczywiście dotarliśmy na zlot już cali zdrowi, tak?
Wiesz, ale to jest samochód specyficzny, samochód przepiękny, samochód pozbawiony wszelkich niepotrzebnych rzeczy. Widziałem jakieś takie fajne zdjęcie, gdzie Garbus miał napisane na drzwiach no control traction, no... Tam nie było nic. I to jest właśnie sprzęt, który tak naprawdę rajcuje, bo to jeździ. Ale co jest najważniejsze, jak spotykasz się na ulicy z takim samochodem, jedziesz nim, to ludzie są uśmiechnięci, patrzą na ciebie jak na wręcz guru.
Tak, no to się spotyka dużo, dzieci machają. Najwięcej fajniej to jest jak dzieci. Dzieci po prostu uwielbiają. Czy garbusa, czy ogórka. Po prostu dla dzieci jest to widok z bajek, a że te auta są kolorowe. Nie jest monotonnie jak w tej chwili, tylko są naprawdę wiele kolorów tęczy, więc wzbudzają taką radość. Tu przyjechał dzisiaj do nas różowy.
Ale wiesz co, jak już mówisz o dzieciach, to na imprezie, waszej imprezie jest mnóstwo dzieci.
No i my bardzo się cieszymy, bo to zaszczepiamy od młodych lat taką pasję. Zresztą dzieciaki jeżdżą z całymi rodzinami. Mamy tu rodzinę, która w sześcioro śpi w ogórku. Po prostu to trzeba, to jest zaraźliwa choroba, tak? Z tego się nie da wyleczyć zresztą.
Wiesz, ale taka prawdziwa Westfalia to jest obiekt westchnień, Westfalia z podnoszonym dachem, piękności wielkiej. Czy tu jest na zlocie jakaś?
Tak, jest wiele Westfalii. To są domy na kołach, bo zajeżdżasz, otwierasz dach, dzieci kładziesz na górę, sam kładziesz się na dole. Wiele jest modyfikacji, ale po prostu wszystko tam jest. Tam jest wszystko. Kuchnia,
No toalety nie ma.
Przenośne już są, bo dzieci w nocy gdzieś tam, żeby nie biegały. Wszystko jest, naprawdę wszystko i dzieci się tu super bawią.
Wiesz co, ale to jest fajne, bo dzieciaki zarażają się tą pasją. To jest pasja na wieki i nie ma takich samochodów więcej, które by były w stanie wzbudzić takie emocje. Co sądzicie o tych nowych Volkswagenach, niby Garbusach, które się pojawiły ostatnio?
No cóż, no, jest to nawiązanie do historii. No, szanujemy je. No, widocznie kogoś nie stać na to, czy nie chce i nie ma możliwości zakupienia i remontowania starych, ale idzie w tym kierunku. No szanujemy ich, jak przyjadą, powitamy, wprowadzamy ich w ten klimat.
Ale nie mówicie im, nie wpadajcie.
Nie, nie, nie. Mamy tutaj parę chyba nawet samochodów nowych i nie ma problemu, tak? Jeżeli się dobrze z nami bawią, uczą się i nagle się okazuje, wiecie co? Szukam. Ja już szukam, już szukam.
No to teraz pytanie o części, bo jest mnóstwo sklepów w Polsce, garbusy.pl, kupowałem u nich masę części i zwykle były niezłej jakości. Co o tym sądzicie?
To jest tak, że nie ma takiego problemu z częściami. Wszystko, co chcemy. Wszystko, co chcemy. Dzwonimy do sklepu, do jednego, drugiego, trzeciego. Mówimy to, to, to. Nie ma problemu, jak nie, to ci ściągniemy. Tydzień i jest, tak? Co by nie było.
No i pozostaje jeszcze jedna rzecz, brzmienie Garbusa, niepowtarzalne, genialne. On powinien specyficznie dzwonić, kiedy jest porządny tłumik, kiedy silnik jest dobrze zestrojony, on dzwoni. To jest taki dźwięk, którego powinniście posłuchać jak muzyki wieczorem.
Tak, tak, no nie dość, że bardzo ładnie brzmi taki silnik, to jest jeszcze takie nasze powiedzenie, że Garbus nigdy nie, z Garbusa nigdy nie leci olej, on znaczy ślad do domu po prostu. <laughs>
Wiesz co, jak założyłem nowy korek do mojego, odpowiedni korek spustowy, czyli już blacha plus korek wkręcany w środku, na dobrych uszczelkach, było suchutko pod nim, bez przesady. Panowie, gratuluję imprezy. Będzie pewnie taki moment, że wrócę do Garbusów, być może odkupię tego swojego. On był skundlony, jak go kupiłem od razu, bo to była taka wersja Kalifornia, zero zderzaków, szerokie koła i tym podobne rzeczy. Natomiast miał swój urok i fajnie chodził, fajnie brzmiał. W środku miałem tylko muzę rockabilly. To już tak na koniec, jakiej muzy słuchacie w Garbusach?
Oj, różnie, różnie, ale coś ostrego.
Ale nie mów, że tej, wiesz.
Nie, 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 nie. Coś ostrego. Poza tym, wiesz, jak podkręcę głośniej, no to nie słyszę, czy on pracuje, czy nie. A poza tym on, jak jadę garbusem, to ja mam silnik 1.2.
Ja też miałem.
No, ale ja mam chyba dziadka i jeszcze na mokrych półosiach i jest tak, że ja górki nie widzę, on już widzi. Więc mówię, coś się dzieje, coś się dzieje, coś się dzieje. Ale co do muzyki, wracając. Ostro, no ostro, no.
Powiem ci jedno, wpadnij do mnie, jak go ustawię tak jak mojego, to górki nie zauważy. Panowie, wielki szacun za imprezę Garbusa. Jest moc, jest zło i przybywajcie za rok, szukajcie na stronach facebookowych, przypomnij adres facebookowy.
VW Classic Mazowsze, zapraszamy do oglądania. Na YouTubie mamy filmiki, można zobaczyć, jak to wygląda. To jest rodzinna atmosfera. Tu jest naprawdę kupę dzieci i wszyscy się bawią, wszyscy się znają, wszyscy się witają na misia i się kochają, no.
Jak dwa garbusy mijają się na drodze, to robimy sobie cześć. Tak powinno być. Dzięki wielkie. Zapowiedź kolejnej części Hummer H2 reaktywacja. Tym razem będzie to blacharka i lakier.